Cześć, M cztery K Garage Katowice z tej strony. Witamy w kolejnym Warsztat Live. Dzisiaj na tapecie B M W. Już patrzcie jakie. Mamy tutaj B M W M dwieście czterdzieści i X-Drive. Co będziemy robić? No oczywiście dynamiczna wymiana oleju w skrzyni biegów. I tutaj na ten temat wypowie się Andrzej. Andrzeju, zapraszam. Powiedz coś na temat dynamicznej wymiany oleju w tym samochodzie.
Siema, mamy tutaj taką ciekawostkę, dynamiczną wymianę oleju skrzyni automatycznej. Jak to w B M W, mamy tutaj Z F-a skrzynię standardowo. Mamy też tutaj części klienta, też jest taka możliwość, może sobie klient zakupić swoje. Można pokazać, tutaj mamy sobie zestaw z uszczelką, z kompletem śrub, także wszystko co trzeba, olej jakiejś tam jakości, ale...
Tak więc y, mamy B M K, mamy dynamiczną wymianę oleju. Tak jak kolega tutaj Andrzej powiedział, możecie dostarczyć swoje części. Tutaj klient też dostarczył swoje części. My nie mamy z tym problemu, możemy zrobić usługę na waszych częściach. Więc odnośnie tutaj części i maszyny mamy miskofiltr, zestaw śrub z korkiem, uszczelka, olej, części klienta.
Ja jeszcze się wtrącę, jeżeli części klienta, zazwyczaj trzeba mieć dwadzieścia litrów oleju, yy, ponieważ nie wiemy, ile maszyna będzie potrzebować do przepłukania tego oleju, yy, tak naprawdę, żeby w skrzyni był taki, jak ma być.
Tak jest, okolice dwudziestu litrów oleju. A dlaczego? Zaraz powiemy. Tutaj mamy maszynę do dynamicznej wymiany oleju. A dlaczego dwadzieścia litrów? Już mówimy. Mamy tutaj skrzynię biegów, piękny rysunek, troszeczkę teorii jeszcze na, na ten moment. Tradycyjna, statyczna wymiana oleju, jak widać, od trzydziestu do pięćdziesięciu procent oleju jest wymienianych w zależności od typu skrzyni. Dynamiczna, jak widać, sto procent. Pod ciśnieniem dochodzimy wszędzie, tak naprawdę jest przepłukiwana ta skrzynia, zanieczyszczenia są wypłukiwane. No jest to o wiele, wiele lepsza metoda, którą jak najbardziej polecamy, jak najbardziej wykonujemy, także zapraszamy Was z Waszymi skrzyniami automatycznymi do wykonania takiego zabiegu. Podnosimy już B M K, będziemy demontować osłony. Andrzej zobaczy miejsce, w którym najlepiej się wpiąć maszyną do skrzyni biegów. Z racji tego, że jest X-Drive, no wał może być gdzieś tam blisko przyłączy, także za chwilkę Wam pokażemy, jak to wygląda od dołu po demontażu osłon. No i najlepsze miejsce do wpięcia się, że tak powiem, maszyną. Tego, że na biurze mamy bardzo, bardzo dużo pracy, wszystkie myjnie są zamknięte, muszę ogarnąć tematy umycia aut dla klientów. Przekazuję pałeczkę szefowi Przemkowi. Przemek Was przeprowadzi przez ten cały proces, a my widzimy się pod koniec.
Siema, siema. Troszkę ponagrywamy, co się dzieje na warsztacie. No, Patryk za, dosyć zajętą osobą. Dostawy. <laughs> Umycie Renault Twingo jeszcze, kurczę. O, autko musi dzisiaj wyjechać, jak wcześniej wspomniał. Wszystkie myjnie dzisiaj mają dużo pracy, także musimy zrobić to sami. Zazwyczaj oddajemy to do zaprzyjaźnionej myjni w okolicy.
Andrzej działa dalej przy B M W, już przewody podpina. Zaraz zobaczymy, gdzie się wpięliśmy. A tu mamy Rafała. Cześć Rafał.
Witam.
Skoda Octavia y, przyjechała na stuki w zawieszeniu. Wahacz wygląda nieciekawie, jak i reszta zawieszenia tak naprawdę. Duża korozja. Przydałoby się wymienić nawet i belkę. Co zmieniamy?
Wymieniamy wahacze, komplet wahaczy, śruby do geometrii, sprężyny, amortyzatory. No i ściągamy przy tym całe, całą belkę zawieszenia.
Łatwiejszy, łatwiejsza robota po prostu, tak?
Tak, i wtedy możemy wyciągnąć śruby z geometrii, które stoją w tulejach.
Dobra. Aha, dobra. Idziemy dalej, mamy Kamila. Kamil działa przy Peugeocie. Co tutaj robimy, Kamilu?
Cześć, witam. Tutaj mamy komplet filtrów olej, wymianę kompletnego rozrządu.
Telefonik dzwoni, <laughs> ważny.
E, mamy kompletny rozrząd i wymianę półgłowiczki, która trzyma wałki rozrządu.
A z jakiej przyczyny to półgłowiczkę klient chciał?
E, tutaj podobno występuje jakaś wada fabryczna, klient zapobiegawczo chce tutaj ratować ten silnik za wszelką cenę i już go chce.
Aha, zmiana łańcuszka tak naprawdę na wałkach na z siedmiu milimetrów na osiem milimetrów.
Tak, tak, tutaj, tak, tutaj mamy dwa wałki, napinacz y, połączony łańcuszkiem, który trzyma, napędza dwa wałki i tutaj właśnie wymieniamy kompletny rozrząd, głowiczkę i z wałkami, cały komplecik oryginalny z A S O.
Aha, a tu części wszystkie klient się zaopatrzył. Trochę od nas, trochę od klienta. Chłopaki ściągają sanki już w dole tak naprawdę. No nie wygląda to ciekawie. Andrzeju, a tu walka o przewody mamy podpięte.
Tak.
Wpięliśmy się gdzie dokładnie, Andrzeju?
Do chłodniczki, wymiennika ciepła, najłatwiej i najszybciej, bo napędy nie pozwalają, żeby bezpośrednio do skrzyni się podpiąć.
Aha, bo tutaj mamy prawidłowe wpięcie, no ale wał przeszkadza, także z tych przewodów sobie idziemy tutaj.
Tak.
Wpięliśmy się w chłodniczkę, drugi przewód pod przewód ze skrzyni, obieg zamknięty razem z chłodniczką będzie.
Przepukamy. Tu sobie robimy miejsce już do miski później, żeby szybciej poszło.
Osłonki, osłony do ściągnięcia, żeby śrubę, dostać się do śrubek.
Czyli rozbierania troszkę jest.
No jest zabawa, tak. Niestety.
Za oknem Renault Twingo. Klient przyjechał z ulicy, jakieś błędy. Yy, co dokładnie błędów wyszło, zapytamy Kamila. Kamil, diagnozowałeś Renault Twingo, co tam mniej więcej wyszło?
Tak, diagnozowałem. Auto ma problem z wypadaniem zapłonu na pierwszym cylindrze. Musimy sprawdzić, w jakim stanie są świece, w jakim stanie jest cewka. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej skończy się na wymianie świec zapłonowych.
No i świetnie.
Dzięki.
Rafałek działa, walka trwa. Z korozją zawieszenia. Andrzej, już przewody podłączone, coś tam trytytkami pospinane, dlaczego?
Tak, mamy to zabezpieczone dlatego, że jakbyśmy musieli uruchomić pojazd na podnośniku, żeby dogrzać skrzynię do odpowiedniej temperatury, to żeby nam się tu nic nie wkręciło, nie uszkodziło. Po to właśnie tak mamy to zabezpieczone. Fajnie. Dobra.
W całości wałki później wsadzić, czy jak? Czy ty to rozmontowujesz tutaj?
Eee, tu są śruby jeszcze.
Aha, o widzisz.
Musimy odkręcić całość, ściągnąć całość, dopiero rozebrać, ale tamtej głowiczki nie będziemy musieli rozbierać, bo mamy już nową, także założymy nowe wałeczki do niej. Po prostu ustawi się rozrząd wałki i będzie wszystko.
A wałek z łożyskiem? To łożysko chyba długo nie przetrwa tak naprawdę.
No na pewno jest bardzo obciążone, bo z tej strony mamy akurat założone koło wałka rozrządu, które napędza rozrząd.
Ciekawa operacja, nietypowa. Troszkę zabawy rozbierania jest. No ale od tego jesteśmy. Półgłowiczka zdemontowana, tak?
Tak, mamy to już zdemontowane.
Troszkę głośno, bo Patryk odkurza. Chłopaki już założyli tak naprawdę belkę, wkręcają do porządku. A tutaj porównujemy, czy jest wszystko to samo, czy wszystko będzie pasować. Czy części klienta zostały dobrze dopasowane, kupione. Grubszy łańcuszek widać, a widocznie jest grubszy, zmiana konstrukcyjna, podobno bardziej wytrzymały.
Tak, mamy.
Jak będzie w praktyce, to już dowiemy się tak naprawdę od klienta. <laughs> No a tak przeważnie wygląda nasz dzień. Ręce pełne roboty, sprzątanie, montowanie. Zobaczymy, zerkniemy jeszcze. Andrzej chyba w międzyczasie sprawdza Fiata. W Fiaciku były robione bębny.
Hamulce przód, tył tak naprawdę. Lewy, lewa osłona przegubu. Niestety zamiennik. Do Fiata Albea ciężko cokolwiek dostać, a szczególnie problematyczne tylne bębny, co Andrzeju?
No tak.
<laughs> Żeby dopasować cokolwiek, to jest naprawdę, dały nam popalić dwa dni tak naprawdę szukania części.
Trochę, trochę dały nam popalić.
Niby w hurtowniach wszystko to samo, a różni się naprawdę malutkimi detalami. Jeszcze końcowe ustawienie rozpieracza, czy wszystko będzie ok. Hamulec ręczny. Gra, śrubeczki jeszcze ustalające, tak?
Tak, montażowe takie, ustalające na felgi.
W Fiatach. W Fiatach bardzo pospolite. Prawie w każdym tych starszych. Jak, Rafałku, robota idzie?
A idzie do przodu.
Powoli do przodu. Co tutaj górne wahacze wymieniliśmy.
Górne, dolne będziemy wymieniać zaraz. I sprężyny, amortyzatory.
Świetnie. Kamil sobie tutaj porządkuje wszystkie części.
Tak.
Ładnie, żeby...
Sprawdzamy, czy wszystko mamy do montażu e, głowiczki. Trochę czyszczenia i działamy dalej.
A tutaj stara, nowa, nową trzeba oczywiście uzbroić. Przychodzi to z A S O w takiej postaci.
Cześć, witam Was ponownie. Robota biurowa zrobiona. Wróciłem wcześniej niż myślałem. Mamy B M K. Jaki etap prac? Etap prac jest taki, że mamy już podpięte przyłącza do skrzyni biegów. Za chwilę będziemy podłączać maszynę, będziemy działać. Pokażę, jak Wam to wygląda. Tutaj mamy już podpięte to, co Przemek z Andrzejem pokazali. Także przechodzimy do maszyny i Andrzej pokaże wszystko, co i jak, co trzeba przeklikać. Tutaj mamy maszynę. Tutaj już detergent płuczący wlany do opakowania i działamy.
Tak, olej mamy już prawidłowy wlany do maszyny. Na początek musimy sobie zrobić tak zwane przekreślenie wartości zerowej, czyli przepłukanie maszyny odpowiednim olejem, bo w maszynie mógł znajdować się olej o nie tych samych parametrach. Więc sobie odpalamy nożykiem ładnie. Czekamy sobie tutaj tak. Wszystko. Oczywiście wszystko jest na wydruku podane, żeby klient wiedział, że te dwa litry nie, nie zabieramy, tylko jest po prostu przepłukany układ, czy tam liter wystarczy. Odpalamy, włączamy zawór z węża. Ok. I w ten sposób nam się maszyna uzupełni takim olejem, który będziemy używać. <clears throat>
I jak widzicie, następuje przepłukanie maszyny z racji tego, że jest to maszyna tak naprawdę do wszystkich typów skrzyń biegów automatycznych, a musimy wiedzieć, że skrzynie mają różne oleje, różne parametry, różne normy, więc tutaj robimy te przepłukanie maszyny, żeby po prostu odpowiedni olej trafił od razu do skrzyni biegów, żeby po prostu się to nie mieszało.
O, ładny różowy kolor. <laughs> Dobra. Wydrukujemy sobie raport.
I z tej strony wychodzi raport dla klienta. Widać ilości zużyte, podane detergenty, wszystko jest tak naprawdę na piśmie. Jasno i klarownie.
Jeden już poszedł na mnie, chyba wydruk.
Tak.
Tak, czyli to nam ten. No teraz jest czas, żeby wybrać z bazy danych odpowiedni samochód. Mamy bazę danych, sobie wybieramy B M W. Tu mamy odpowiednie, tak. To mamy rocznik odpowiedni. Tu gdzieś powinien być model taki, o, mamy odpowiedni. Kod silnika, jest skrzynia biegów, Z F, osiem H P, wszystko się zgadza. Wszelkie podpowiedzi techniczne, które się przydają. Podpowiedzi użycia złącz. Lecimy dalej. Mamy odpowiedni olej, odpowiednią ilość. Zaznaczymy sobie jeszcze bardzo ważną rzecz. Dodatku nie stosujemy. Jest to zbyt nowoczesna skrzynia. Detergent musimy zaznaczyć, że tak, jako płukanka. Czas detergentu minimum dziesięć minut. Dodatek nie. Demontaż miski możemy zaznaczyć tak lub nie. W tym przypadku demontujemy miskę, bo miska jest wraz z filtrem, więc maszyna też to musi uwzględnić. Mamy gotowe. Tryb oleju standardowy. Teraz trzeba podłączyć przewody pod nasze złącza.
I tutaj widzimy, następuje cały proces wpięcia maszyny za pomocą przewodów serwisowych.
Tak, szybko złączki, także z zaworami.
Tutaj już, tutaj już wcześniej chłopaki przygotowali. Także mamy już podłączoną maszynę. Przestawimy maszynkę bliżej, żeby to nie było tak napięte. Opuścimy auto. Musimy odpalić silnik. I powiedz mi, Andrzeju, teraz będziemy tak odpalać silnik, żeby była płukanka, żeby skrzynia została przepłukana detergentem przez maszynę.
Właśnie. Zgadza się, zgadza się. Maszyna nam wszystkim podpowie, jakby coś było nie tak, jakieś ciśnienia, cokolwiek, tak żeby nie uszkodzić skrzyni automatycznej. Wszystkim się zajmie jakby tutaj maszyna i sterownik tak zaprogramowany, żeby się nic nam tutaj nie zepsuło.
Oczywiście. Także maszyna jest na tyle inteligentna, że wie, jak procedurę przeprowadzić. Tak naprawdę po włączeniu płukanki dziesięć minut, tak jak Andrzej ustawił, będzie trwało procedura płukania skrzyni biegów.
Także widzimy się dalej przy następnym etapie prac. Także witamy ponownie. Proces płukania skrzyni biegów B M W zakończony. Tutaj widzimy czas czyszczenia zakończony i mamy wgląd, w jakim stanie jest olej w skrzyni biegów. Także Andrzeju, co dalej?
Tak, więc maszyna nam każe kliknąć OK. I teraz będzie odzyskiwała ten stary olej do momentu, aż pojawią nam się pierwsze bąbelki powietrza i wtedy każe nam z-, po prostu zgasić silnik i zostanie nam tylko zdemontować miskę i wymienić filtr. Także zobaczymy, jak to wygląda.
Czyli teraz maszyna za pomocą swojej pompy y, odsysa olej ze skrzyni biegów, który idzie do zbiornika w maszynie i później demontujemy miskofiltr i działamy dalej.
Tak. Do, tak. Do bezpiecznego momentu. Teraz nam na pewno zakomunikuje. Niezwłocznie.
No i tutaj też maszyna pokazuje, ile jest litrów odzyskanego oleju, temperatura, ciśnienia,
Tak. Ile nowego. Wszystko sobie waży dokładnie, także
że tutaj to wszystko pracuje i działa. Także ten etap trwa, chwileczkę on potrwa, dlatego widzimy się w momencie, kiedy będziemy demontować miskofiltr skrzyni biegów. A więc tak, zdemontowaliśmy miskofiltr z pojazdu B M W. Jak to tu wygląda? Jak widzicie, następująco. Zaworki, mechatronika, jeszcze olej gdzieś tam skapuje, więc uwaga, żeby nie kapło nam na kamerę. Tak to wygląda od strony skrzyni biegów. A jak to wygląda od strony miskofiltra? Mianowicie tak. Tutaj jest ten wkład filtrujący. Jak widać, no wyłapał, wyłapał. Tutaj też mamy magnesiki z tej strony, z tej strony. I tutaj zobaczymy, może jakiś śrubokręt, może coś. A, śrubkę weźmiemy.
tak.
I tak są nowe, także z tych poświęcimy.
Najlepiej na magnesie można.
Tak to wygląda. Andrzej zaraz mi przyniesie magnes. Ostrości nie złapie. Może złapie. Także magnesy spełniły swoje zadanie. Wyłapały opiłki. Filtr również wyłapał zanieczyszczenia. Także Andrzeju, co robimy dalej?
Czyścimy, montujemy nowy miskofiltr i będziemy składać. Wtedy uruchomimy maszynę, pokażemy, jak to będzie płukane, jak to będzie uzupełniany olej. Wszystko nam tutaj maszyna fajnie podpowie. Więc działamy. Będziemy zakładać miskę i później zobaczymy, co dalej.
Także montujemy nowy miskofiltr dostarczony przez klienta i działamy dalej.
Dobra, miska jest zakręcona. Teraz lecimy dalej. Teraz nam podpowiada maszyna, żeby zebrać wszystkie pozostałości z miski. Tu mamy stary olej, wlewamy go do maszyny, żeby maszyna sobie przeliczyła cały olej, żeby wiedziała, ile zostało nam zużytego. Lecimy dalej. Teraz mamy tak. OK. I teraz sobie oblicza olej. Nasza maszyna. Chwilę trzeba zaczekać i uzupełni nam olej, który wcześniej spuściła świeżym. Ok. Teraz mamy, fajnie widać różnicę koloru oleju. Jak wygląda nowy, jak wygląda stary w tym momencie. No i teraz mamy wstępne napełnianie skrzyni. Dobra, teraz mamy już zakończony etap wstępnego napełnienia. Włączamy silnik.
Jednak
Tak, i teraz mamy dynamiczną wymianę oleju. Przepłukuje nam się skrzynia biegów, dodając cały czas świeżego oleju, ujmując stary olej.
no to będę nagrywał, najwyżej szybko.
Tak. Właśnie. Maszyna nam wypłucze założoną ilość oleju, zapyta nas, czy olej jest jeszcze w miarę czysty. Jeżeli nie, to płuczemy do skutku, aż olej będzie w miarę czysty. Dobra, jak widać już olej powoli zaczyna być podobny, ale jednak jeszcze jest zbyt zabrudzony, więc na pewno dodamy jeszcze dodatkową ilość przepłukanego oleju. Więc teraz jeszcze chcesz wymienić dodatkową ilość oleju, tak. I trzy litry od razu możemy mu tutaj.
A tutaj jeszcze klient, nie? Kazał y, całe dwadzieścia litrów.
Tak, mimo wszystko, jeżeli będzie właśnie nawet czysty, to chcę wykorzystać cały swój olej, bo po co mu tam resztka, więc płuczemy całą ilością oleju.
Do...
Zobaczymy ile. Tak. Można to etapowo zrobić, żeby widać, jaki jest tutaj rezultat czystości oleju. Kamera może tego tak dobrze nie, nam nie pokazuje, tak.
Tak, nie oddaję.
Na kamerze tak tego nie widać, ale z boku widać jednak jeszcze dużą różnicę, nie?
Hmm.
No, śmiało tutaj wbić i lecimy dalej. Dobra. Na tym etapie już wystarczy nam tutaj przepłukania. Musimy zostawić też jakąś ilość oleju dla bezpieczeństwa, żeby nie zapowietrzyć maszyny i ewentualnie gdybyśmy musieli uzupełnić poziom oleju skrzyni biegów, więc zawsze zostawiamy tam około dwóch do trzech litrów. Więc tutaj zakończamy etap wymiany. Mamy teraz temperaturę oleju. Każe nam teraz sprawdzić poziom oleju skrzyni biegów, więc za chwilę spróbujemy sprawdzić. Tylko osiągniemy odpowiednią temperaturę, sprawdzimy sobie według klasyfikacji, jak, jaka ma być temperatura i zaraz będziemy dalej to działać. Dobra. Wstępnie sobie powajchlujemy trochę tak zwanie biegami, żeby nam się skrzynia napełniła olejem i za chwilę wstępnie sprawdzimy poziom oleju, żeby wiedzieć, czy na pewno nie jest go trochę za mało, a później rozgrzejemy do takiej wartości jak trzeba i sprawdzimy ostateczny poziom oleju.
Między czterdzieści a pięćdziesiąt stopni.
Tak.
Tak zaleca producent przy tych temperaturach sprawdzać.
Zgadza się.
Wtedy wiemy, że stan oleju, jak się przeleje nam z korka przelewowego, jest jak najbardziej w porządku.
Dobra, teraz
Temperatura nie jest jeszcze osiągnięta, ale dla naszego spokoju sprawdzamy sobie wstępnie, czy jest za dużo, czy za mało.
o. I mamy na to dowód, że jest ciutkę za mało. Zaraz sobie uzupełnimy napełnienie skrzyni. Zrobimy sobie tu na razie jakieś zero przecinek trzy litra, chyba wystarczy. I ona sobie uzupełni i zobaczymy, czy nam coś tu wycieka. Bardzo ładnie. Dobra. No to trochę trwa. Dobra, teraz na sam koniec sobie dokręcimy miski odpowiednim momentem. Tak jak nam producent tutaj przewiduje, czyli dziesięć niutonometrów na plastikowe miski. W miarę możliwości po przekątnej.
Czyli dokręcenie też ma znaczenie tak naprawdę.
Tak, żeby nie dokręcić ani za mocno, ani za słabo, bo to jest plastikowa miska. Więc robimy to tak, jak producent przewiduje, czyli fachowo.
Z klimatyzacji jeszcze kapie. <laughs>
Tak, woda nam tu. Teraz mamy moment e, sprawdzenia ostatecznego poziomu oleju. E, temperaturę mam osiągniętą, nie ma co się sugerować wskaźnikiem temperatury na maszynie, bo jest to temperatura zewnętrzna, ona tam o pięć stopni, z doświadczenia wiemy, że potrafi trochę zaniżać. Normalnie powinniśmy podłączyć komputer pod samochód, ale po prostu tutaj akurat klient nie zgodził się na podłączenie komputera, więc sugerujemy się temperaturą z maszyny.
No tak.
Więc mamy odpowiednią temperaturę, możemy nastąpić teraz e, sprawdzenie poziomu.
Przez korek wyrównawczy prostym sposobem, jak w skrzyniach manualnych, tylko tyle, że silnik musi pracować, być w pozycji parking. Odkręcamy koreczek i powinno nam się częściowo wylewać olej. Akurat się wydobywa minimalnie, więc mamy stan idealny. Możemy zakręcić, bo lekki nadmiar się przyda do uzupełnienia oleju w przewodach. Po odłączeniu też się troszeczkę ten poziom zmniejszy. Mamy poziom prawidłowy, sprawdzony.
No.
Dobra, teraz lecimy dalej. Maszyna nam wszystkim podpowiada i pyta. Mamy już stan odpowiedni skrzyni biegów, więc nie odzyskujemy, nie napełniamy. Łączymy Escape. Mamy wszystkie informacje w maszynie. Robimy OK. Pyta nas teraz, czy chcemy wprowadzić dane, żeby zrobić wydruk pełny. Robimy tak. Wpisujemy sobie dane typu przebieg, numer rejestracyjny i różne dane.
I koniec.
A więc tak, drukujemy paragon już na koniec prac. Mamy podane dokładne ilości zużytego oleju, detergentów i w ogóle. Także pracę kończymy nad B M W, gasimy silnik, odpinamy przewody, składamy osłony, jazda próbna i wyjazd. A więc tak, zapraszamy do skorzystania z usługi wymiany dynamicznej oleju skrzyni biegów. Czy warto? Na pewno. Półtorej roku to robimy, żadnej reklamacji nie było. Także zapraszamy do naszego oddziału, jak i do innych oddziałów M cztery K Garage, które świadczą tę usługę. A więc tak, pracowity dzień za nami, pełen wrażeń, pełen stresu. Na pewno będzie to widać na nagraniach, ale cóż, robimy to niedawno, niedługo. Także ja wracam do biura, dzwonimy po klienta i co? Komentujcie, lajkujcie, piszcie swoje opinie. Napędzi to nas do dalszego nagrywania. Pozdrawiam.